Jak słyszę, że emerytowany pułkownik Adam Mazguła domaga się od M S W I A certyfikatów dla funkcjonariuszy komunistycznego aparatu przymusu P R L, które mają poświadczać, że nie byli ubekami ani zdrajcami, to mówię wprost, to jest policzek wymierzony ofiarom komunizmu i plucie na polską historię. Państwo, które było kolonią Moskwy, strzelało do robotników i górników, wsadzało patriotów do więzień, biło na ścieżkach zdrowia, a dziś jego aparatowi mamy wystawiać urzędowe świadectwa godnej służby? To jest bezczelność na skalę dziejową. Tym bardziej niebezpieczna, że mamy rząd, który już przywraca wysokie emerytury dawnym funkcjonariuszom, funkcjonariuszom i odwraca sens ustaw dezubekizacyjnych. Dziś certyfikaty, jutro pełna rehabilitacja aparatu, który służył Moskwie, a nie Polsce. Powiedzmy jasno, wolna Rzeczpospolita nie może wystawiać laurek ubekom i esbekom. Kto popiera te pomysły, staje przeciw pamięci górnikom z Wujka, księży zamordowanych przez tak zwanych nieznanych sprawców i tysięcy internowanych. Polska może przebaczać, ale Polska nie może firmować kłamstwa. Nigdy na to nie pozwólmy.